Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Dzisiaj jest ze mną Nikola.
Gramy. Hej!
A co najlepsze, to właśnie widzicie, w końcu widać nas, jak będziemy grać. No nie wiem, nowość, nie nowość, zobaczymy, e, czy wam się takie coś spodoba, czy nie.
Chodzimy z kamerkami, ale się cieszę.
Dzisiaj oczywiście gramy w Among.
Among Us. Już hashtag dwa.
Witam was. Oczywiście hashtag dwa, drugi odcineczek.
I wchodzimy.
E, e, słuchajcie, zainstalowaliśmy sobie w ogóle to na komputer. Nikola zainstalowała.
Ja zainstalowałam, pochwalę się, ściągnęłam.
No. I co? Podgłoś trochę, bo u mnie nie słychać chyba.
Ale fajnie się gra. Tak.
Bo nie wiem, czy mam głos wyłączony, czy co, ale dobra.
Fajniutko się gra, naprawdę. Ale speeda zrobili.
Ej, co tu się dzieje? Ej, co tak szybko?
Dobra. Właśnie e, speeda ktoś tak ustawił. Bardzo, bardzo źle.
A można tak?
No jeśli robisz swoją grę.
A ile jest ten? Ile jest, ile jest, wiesz... Yy...
Słucham?
No tych, tych, co tam gunią, zabijają.
No chyba jeden z tego, co pamiętam.
Aha.
Bo ja zawsze jednego daję.
O co tu chodzi?
Żółty, pisz na czasie, żółty mi killnął.
Co ty gadasz? Żółty jest ten, ale my oszukujemy, bo jesteśmy w dwóch.
Żółty mnie zabił.
A idę, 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 idę walnąć tego guzika.
Albo... Wiesz co, jeszcze nie mów, jeszcze nie mów. Zobaczymy, jak będzie się bronił.
Jak zagłosują. Ej, co tu się strzela, ale dobre.
No kurde.
Ile tego trzeba zastrzelić?
A do końca chyba z piętnaście.
Ej, nie wiem, że on cię już załatwił. Tak, on cię już załatwił?
Tak, tak, tak. Jestem duchem, ale nadal, nadal mogę robić zadania.
Szkoda.
O kurde, dobry jest, już czterech załatwił.
Myślałem, że ktoś mnie załatwił.
Dalej, mów od razu, bo później będzie za późno.
Dobra, jaki to był? Kto to był?
Żółty.
Ej, nie piszesz?
Żółty. Żółty.
Jest zabijaką.
Jest impossible.
Żółty jest zabijaką, słuchajcie.
Napisz.
Widziałem.
Widziałem. Napisz, no wyślij to.
Czekaj, bo tu nie napisałem.
Trudno, domyślam się, co napisałeś.
Dobra.
Widziałem, napisz, bo gram z czerwonym. I mi powiedział.
Ej, mogę zagłosować? Który to jest?
No szybko, pan policjant.
Haha.
osiemdziesiąt trzy sekund mamy.
Haha. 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 I co? siedemdziesiąt pięć sekund. Co oni tam piszą? Zaraz tam spra- posprawdzamy. Jak zała... Kurczę, nie, zapominam, że tu nie ma ten. Zalatwi leś. <laughs> Jaki kolor miałeś? A nick jaki masz?
Żu- no,
Niki, tak?
Nika. Różo, po prostu czerwonego. Napisz czerwonego.
Czerwonego.
Za późno.
I co?
I odlatuje. Jest!
Ha, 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 pan policja.
Wygraliśmy.
Faktycznie to był pan policja.
I tak się gra w dwójkę. Nie no, ale jeśli chcecie kolejny odcinek.
Ej, jak? Ale gramy dalej? Czyli dwóch jest chyba, czy od początku to jest?
No nie. Kurczę, chyba dwóch ustawiałam.
Ej, dwóch musi być, to ktoś jeszcze... Ej, czemu to jest zamknięte?
Tak, i zrobię double killa.
Zamknęli mnie i nie mogę wyjść stąd.
A ja mogę, bo jestem duchem.
Ej, o co kama... Ej, dobra, z tej strony mogę iść.
I dobra, nie obczajam. Gdzie jest mapa?
No właśnie, ja też muszę iść jakąś miskę robić.
Ej, kochani, piszcie, czy chcecie widzieć, co ja robię na swoim ekranie.
Co chcecie? No tak, najlepiej na pięćset tysięcy ekranów będziemy grać.
Bo może... Ej, bo możemy zrobić kolejny odcinek bez oszustw.
Ej! A, tamty wcisnął guzik.
Tak.
O, będzie zadymka jakaś. Ale co tam się działo, się stało się?
Różowy.
Co różowy?
No oczywiście, że różowy. Głosy na różowy.
Co się stało, stało się?
Różowej sali. Kinia wenty.
Po co ja sobie tak lubię pisać? Dobra, czerwone. Czerwony, tak?
Nie, jest różowy, no kinia.
Kinia jest tym?
Jeszcze aniołek.
Jak on się nazywa?
Niby.
Impostorem, tak?
Impostor, dobrze jest.
Słuchajcie, to jest mój drugi filmik, powoli. Powoli, powoli to ogarniam, powoli. Nie do końca, ale...
Co się stało? Stało się.
Co się... Coś sioe.
Co się stalo, stalo się.
Co sioe stało się się. <laughs> Ej, to się się po chińsku to jest...
Jestem impostorem, ale do wenta nie wchodziłam. <laughs> Hej, patrz, jestem impostorem, ale do wenta nie wchodziłam.
Cześć?
O.
<laughs> Dobra.
Idę.
No i co jest grane? Dobra, wyrzucili ją pewno. Haha, pa pa!
I wygraliśmy. Chyba dwa zostawiałam lub trzy.
Kinia, pa pa!
Nie no, dwa e, impostory.
I słuchajcie, następna gierka.
Impostory.
Słuchajcie.
Jesteśmy w kolejnej gierce. Wyprzedziłam cię.
Jesteśmy w kolejnej gierce. Wyprzedziłaś mnie. Także słuchajcie. E, mamy ekipkę, mamy Dynię, mamy X D nawet, mamy Wiczka, PiS nawet jest.
I tu się włącza czerwony.
Słuchajcie, nawet PiS jest. Ciekawe, kto jest tym PiSem. I gramy U P, U P C Polska, no same w ogóle, słuchajcie, szychy z nami dzisiaj grają. I Patec, Patec Uszek.
O, kurde.
Ty, to może jest ten Patec y, od y, Freeza. Nie, żartuję, ale jeszcze raz.
Tyle. Każdy wie, kto to jest patec. Każdy wie, kto to jest patec.
Każdy wie, kto to jest Patec, a może ktoś nie wie, kto to jest Patec. Nie, no wszyscy chyba wiedzą, kto to jest Patec. To jest ten Patec wariatec. I słuchajcie, dobra. Cisza. Widziałem! Nikola jest... Jak impostor to się nazywa, tak?
No, impostorem.
Impo... Aaaa, ale ktoś jeszcze?
Ale, ale!
Ale ktoś jeszcze nie wierzy, ty!
Ktoś jeszcze? E, ja ci zaraz powiem, kto jeszcze, bo ja ci zaraz powiem.
No dwóch chyba. Chyba dwóch Francesków.
Ale czekajcie, czekajcie. Gdzie jest mapa? Ten, bo jeszcze nie mogę bliżej.
Ej, kto tu wszystko pozamyka? Czemu to się raz zamyka, raz otwiera?
Idę robić zadania. E, nie, co się nazywa? E, taksy.
Tu nie idę, tu nie ma nic.
Do elektryka.
Tu jest bida z nędzą, słuchajcie.
A ja z patecuszkiem jestem! Patecuszek zabił na oczach białego człowieku. Czemu mnie zostawiasz samych? No, no.
Na oczach?
Na oczach moich i białego. Na oczach białego.
A kto załatwił?
Zielony na oczach.
Zielony jest zabijaką?
Na moich oczach. To Patec. Tak, to był Patec?
Tak.
Ale ewidentnie.
Nie, ja nie chcę na niego głosować.
<laughs> A Patec mówi, że nie.
I napiszę.
Nie ściemaj, nie ściemaj, nie ściemaj.
Był ze mną. Więc jest, napiszę potem. Więc, więc, czysty.
Patec był ze mną. Jasne. Nika. Gdzie tu się pisze? Gdzie tu się pisze szybko? Nika, nie ściemaj. Nika, nie ściemaj. No i Nika ściema cały czas tutaj. Czerwony. Yy, kłamiesz. Nie. Wiczka. Patec. Nic poty jest Patec. Pisze, Patec jest... Patec jest nic po... Nic poty. Patec jest nic poty. Patec jest nic poty. A może ty? Ale kto?
Dobra, głosy na białego, na białego, wywalmy go. Wywalmy białego.
A czemu biały?
Nie wiem, bo tak sobie. I widzisz?
A który był ten nispoty?
I zrobiliśmy remis. No patecuszek, ale on jest ze mną. W drużynie.
No to mogłem wyrzucić tego, ja chciałem wyrzucić Pateca.
Ale sama bym została w teamie.
No i dobrze.
A ja zrobiłem sobie da... W sumie double... A.
I został ten biały? Nie, on jest duszkiem chyba, tak?
Co? Nie, nie.
Ej, ja żadnej misji jeszcze nie trzasnąłem.
Nie, remis był, remis był.
W ogóle gdzie ja jestem?
A ja jeszcze nikogo nie zabiłam, Boże święty. Teraz nie mogę nikogo zabić, bo będą bardzo duże podejrzenia na mnie.
No właśnie, od razu powiem, że to ty.
Jestem na kamerach niby taka, wiesz. Patrzę, co się dzieje, chociaż nic się nie dzieje, bo jestem impostorem.
Proszę bardzo, tutaj sobie idę zrobić hasełko, masełko. Ej, czemu tutaj nie mogę nic klik...
Um,
Po co on to wcisnął se?
pewno chcę teraz kogoś tamtego wywalić, pewno chcę.
Pateca. Na runda dwa? Nie, nie, ewidentnie. Nie no, w sumie tu się nic nie działo, to co by obwiniał Pateca?
Oni chcą... O, nie no, on mówi, żeby białego wywalić. W sensie, biały tak chce.
Żeby białego wywalić?
No biały tak mówił. No i grę nam zepsuli. A nie!
Czemu?
Mój internet mi grę zepsuł!
Ej, co? Bo tu nie głosowałem na nic, dobra.
Jest tu kod, czy już nie można?
Ja na białego głosuję. Nie wiem, nie wiem.
Przecież internet tu sobie stoi.
Nie wiem, coś tam się zepsunęło się. Czekaj, bo oni coś tam gadają, na pateca. Na pateca?
Remis, ała.
Nie mogę zmienić głos?
Remis znowu. Kurde, ja wyszłam.
Ja się gram dalej, ej no.
To będzie podejrzane, że ja wyszłam.
A coś tam masz find game, naciśnij.
No to szukaj gry nowej.
Aha, myślałem, że to będzie to samo. No dobra, biegnę zapisem. Peace, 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 peace. P C OK.
Kurde no, bez sensu no. Ciebie zostawia, a mnie wywala.
Czy ja co tu? O, ja se zrobię, se zrobię kabelki se podłączę, ale proste, banalne, prawie że na wprost były. Ja cię, Nikola, tutaj się tak rozkręcała.
To wygraliście, bo ja broniłam tamtego zielonego.
Nie, haha, ja już teraz zagłosuję na, na to, że... Albo nie, dobra. O, jest zielony, ty, on nic poty właśnie.
Musi wykilować białego, bo duże podejrzenia są.
Ej, tu muszę coś zrobić.
Albo w sumie.
Co to, to, to tu?
Do góry.
Haha, pyk, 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 zrobione. Oj nie, tu mam ważny ten. Kody do ściągnięcia.
Jakiś hakujesz.
Jestem chłakwerem.
A, bez sensu.
Dobra, to zrobione. Ciekawe, czemu cię wyrzuciło, nie? U P C Polska tam już patrzy na lewo internet pociągnąć, bo U P C to oni tam... Nie, telewizję mają, bo internet coś takiego. O i proszę bardzo, i pyk, następna misja. I ciekawe, a gdzie jest ten? Yy, jak on ma? Patec wariatec? Pis, pis jest dobry. Worek na głowę i pis.
Spacja.
Dobra. Jest complete.
Spacją możesz to wciskać, wiesz?
Tak? Ej, wszystko z tamtej strony teraz mam. Ty, już myślałem, że tu patec, bo patec na pewno jest. O, tam lata patec. Dobrze, to niech se tam lata. Kafe. Kafe.
Kafeteria.
Czasem tutaj jakieś loby mam, ale, ale spoczko.
Uważaj kamerę, a w sumie.
Dobra, ściągam.
Zachowuj się, nie, nie, nie zachowuj się podejrzanie, bo obserwuję cię na kamerach.
Ściągam wirusa. Oho!
A wiesz skąd?
Ktoś chrupnął niebieskiego.
A. No ciekawe kto.
U P C Polska. No patec ewidentnie. Powiem, że widziałem. Patec, doigrałeś się. Gdzie to jest? Ja byłem teraz w... Patec, nie ściemaj. <laughs> To Patec.
Dobra. Dobra, biały, potem ja. Dobra, dobra. Nie ściemam. <laughs>
Odpisał? Nie ściemam.
No, nie ściemam.
<laughs> To Patec. Widziałem. Jakiś ściemniacz ja jestem, ej, widziałem, to nic nie widziałem, dobra. Głosuję na Pateca. <laughs> Gdzie jest Patec?
Czemu chcesz wygrać?
No a co? Nie można jeszcze głosować?
Można, można, tylko Patec nie zagłosował, dlatego jeszcze się nie koniec.
Czekaj, zawieszka jest? Aha, no Patec, dawaj, ty Patec na, nie na, pewno na mnie będzie głosował. Nie, Patec odpadł.
Kurde, ale i tak bym przegrała, bo mnie wyrzuciło.
Ti, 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 ti.
Gramy jeszcze raz, bo ja w ogóle żebym nie grała.
Także słuchajcie, jeśli się odcineczek podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał GRAMY, wpadajcie też do Nikoli na kanał. Niestety yy, jej iMac wyrzucił ją z internetu. No i tak bywa. Mam nadzieję, że następnym razem się uda. I piszcie, czy chcecie odcinki z kamerką w Robloxa, czy w, na tą chwilę Among Us, bo mamy dwie gierki do wyboru. Czyli, czyli Peace i cześć i czołem kluski z rosołem.
No, albo Minecraft. Ja mam. Albo Simsy.
Pa, pa!
<laughs>